Jesteś dziś wdzięczny? Czy kiedy rano dzisiaj wstałeś albo wstałaś, czy podziękowałaś za to, że jesteś, za to, że żyjesz, za to, że masz stopy, że masz nogi, że możesz iść do swojej pracy? Czy podziękowałeś za swoje dzieci, które właśnie idą do szkoły, być może jeszcze leżą, śpią? Czy podziękowałeś za swojego męża, za swoje zdrowie, za swoje oczy? Bo wiesz, 90% ludzi na świecie nie jest wdzięczna. Uważają, że im się wszystko należy. Niektórzy myślą, że należy im się wszystko od państwa, od rodziców, że należy im się od pracodawcy. Wszystko wszystkim się należy. Ale tak naprawdę ty zostałeś obdarowany tym, że możesz żyć na tym świecie. I to ty powinieneś być wdzięczny za to, że możesz korzystać z tego. Jak ty to wykorzystasz, to tylko zależy od ciebie. I chcę ci dzisiaj opowiedzieć taką krótką historię, która wydarzyła się naprawdę x czasu temu. Kiedy Jezus nauczał na ziemi, kiedy zszedł na ziemię tutaj, jak Bóg zszedł na ziemię jako człowiek. I kiedy Jezus nauczał, nauczał w różny sposób i uzdrawiał w różny sposób. I kiedy szedł któregoś dnia, to była taka sytuacja, że spotkał 10 trędowatych i uzdrawiał na różny sposób. I tych 10 trędowatych, jeżeli to były osoby trędowate, no to była bardzo taka straszna choroba. Ci ludzie byli izolowani, bo poprzez dotyk na przykład, albo poprzez w ogóle przebywanie z tymi osobami można było się zarazić. I słuchajcie, tych 10 trędowatych szło i po prostu prosiło Jezusa, bo dowiedziało się o Nim, krzyczało do Niego, prosiło, żeby On ich uzdrowił. I On powiedział, idźcie do kapłanów, idźcie do kapłanów. W taki sposób chciał zobaczyć, co oni zrobią i w jaki sposób to, czy oni to wykonają. I oni poszli do kapłanów. I jak szli, słuchajcie, to jeden patrzy i mówi, moje ręce są zdrowe, moje stopy są zdrowe. Oni jeden po drugim zaczęli być uzdrawiani. I wyobraź sobie teraz, że oni wszyscy, czyli te 10 osób, które było trędowatych, zostali uzdrowieni. I pomyśl sobie, ile z tych osób pobiegło do Jezusa mu podziękować. Jak myślisz? Pytanie do Ciebie. Jeżeli już sobie odpowiedziałeś w myślach, to powiem Ci teraz. Była to jedna osoba. Jedna osoba, jeden człowiek podbiegł do Jezusa, zaczął mu dziękować z całego serca i w nim zaszła przemiana, nie dość, że zewnętrzna, to również wewnętrzna. 9 osób zostało uzdrowionych i nic nie zrobiło. I tak samo dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że Ty masz uzdrowienie, ponieważ dostałeś dar życia i możesz z nim zrobić, co chcesz. I czy podziękowałeś dzisiaj za to, że żyjesz? Bo wiesz, być może dzisiaj ktoś leży właśnie w tym momencie na łóżku szpitalnym i Błaga, prosi, modli się o życie, żeby dać mu jeszcze szansę, ale kiedy miał możliwość zmiany swojego życia, swojego zdrowia, przestać palić, przestać pić, być innym dla swojej rodziny, nigdy nie był wdzięczny za to, co miał, a miał wszystko. Kiedy miałeś pieniądze, nie korzystałeś z nich w dobry sposób, nigdy nikomu nic nie dałeś, nie dałeś na cele charytatywne, nie pomogłeś rodzinie, po prostu wydawałeś się na różne rzeczy, które tak naprawdę świat ci kreował, kup więcej, szybciej, już i na teraz. Nigdy nawet nie ofiarowałeś na przykład dla Boga, na wiarę, cokolwiek wierzysz, swoich zarobionych pieniędzy. Nigdy nie powiedziałeś swojej żonie na przykład, na początku być może ją doceniałeś, potem już nie, tak samo swoje dzieci ciągle ci przeszkadzały, a dziś leży na przykład ta osoba na łożu śmierci i po prostu prosi, bo chciałaby dostać jeszcze jedną szansę, ale nigdy nie podziękowała za to, co już miała. Za co ty dzisiaj podziękujesz? Komu dzisiaj jesteś wdzięczny? Za co? Dlaczego? Dlaczego nie dziękujesz? Dlaczego nie jesteś wdzięczny za to, że widzisz, że słuchasz mnie teraz? Spytaj się osoby, która nie słyszy, jak to jest, jak to jest, kiedy nie możesz usłyszeć tego, co ktoś do ciebie mówi, kiedy nie możesz usłyszeć tej pięknej melodii, nie możesz usłyszeć tego, jak przepięknie, cudownie śpiewają ptaki. Zapytaj się kogoś, kto jest niewidomy, jak to jest, kiedy jest cały czas ciemność, a ty możesz widzieć piękny zachód słońca, kiedy możesz dostrzec młode liście, młodą trawę zieloną, kiedy możesz zobaczyć swoje dzieci, jak pięknie wyglądają, swoją żonę, swoich bliskich. Jak to jest, kiedy masz nogi i możesz chodzić, możesz iść do pracy, możesz biegać, skakać, jeździć na rowerze, a ty siedzisz na przykład i non-stop przerzucasz programy w telewizji i obżerasz się i po prostu tyjesz, twoje ciało tyje, twoje nogi. Wszystko. Dlaczego nie jesteś wdzięczny za to, co masz, co robisz? Masz ręce, masz umysł, który jest tak potężny, który może zrobić wszystko. Masz serce, które dostałeś od Boga. I wiesz, powiem Ci taką jedną rzecz, żeby Ci, bez względu na to, ile masz dzisiaj pieniędzy, masz mniej, więcej, nie ma to kompletnie znaczenia, ponieważ Twój dom, który masz, 200, 300, 500 metrów, możesz mieć pałac, on może być w jednej chwili zniszczony, zburzony, spalony i w ogóle. Potem możesz go odbudować. Znowu może runąć, znowu możesz go odbudować. Tak samo Twoja praca, możesz stracić ją, potem możesz zyskać inną. Ale tego, co dostałeś od Boga, czyli daru życia, Twoje ręce, Twój umysł, Twoje nogi, Twoje ciało, Twojego serca, otrzymałeś to za darmo. I z tym możesz zrobić, co tylko chcesz. Tylko my jako ludzie nie jesteśmy wdzięczni, bo dostaliśmy to za darmo. Nie, my nie cenimy tego, co za darmo. Wolimy po prostu telewizor, za który zapłacimy 3000 i pocieszymy się na chwilę, a potem chcemy kolejny, bo już ten jest za stary, a rok temu go kupiliśmy. Bo chcemy mieć nowe buty, a mamy 30 par innych akurat tutaj w tym, ale nie chcemy pomóc dla zwierząt, dla dzieci na przykład, dla kogoś, kto potrzebuje. Co dzisiaj zrobiłeś dobrego? Że Ty możesz mieć dzisiaj swoje życie, że możesz być, że możesz czuć, że możesz słyszeć, że możesz dotykać, że możesz biegać.
Jeżeli jesteś wdzięczny, to podziękuj dzisiaj za to, że jesteś. Podziękuj Bogu. Ja dziękuję każdego dnia. I kiedy miałam bardzo trudny okres w moim życiu, ja o tym mówię na filmach i o tym mówiłam w podcastach, to pierwszą rzeczą, bo ja leżałam po prostu na glebie, nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, to moje życie było kompletnie do bani, do niczego, po prostu nie widziałam już sensu. Gdyby nie mój syn, to być może mnie nie było, nie słuchałbyś mnie dzisiaj. Ale ja wtedy, Bóg trzymał nade mną rękę, ja po prostu zaczęłam dziękować. Wdzięczność. Zaczęłam dziękować za to, co mam, a nie miałam praktycznie nic. Zaczęłam dziękować. Wdzięczność rodzi miłość, bo wdzięczność jest miłością. Podziękuj za to, że jesteś. Każdego dnia, kiedy rano otworzysz oczy, podziękuj, kiedy idziesz spać, za to, że mogłeś przeżyć ten kolejny dzień. Podziękuj za swoje dzieci, za swoją żonę. Każdego dnia. Bo nie wiesz, kiedy przyjdzie twój kres. Nie wiesz, kiedy twoje życie się skończy. No chyba że wiesz, że to będzie jutro, albo za 5 lat, albo za 30. Ale nikt tego nie wie, oprócz tego, który jest na górze. I możesz sobie wyobrażać, możesz sobie robić, możesz sobie planować i w ogóle okej, to jest fajne, ale przychodzi dzień, gdzie wszystko czar pryska. Pyk. I nie ma nic. I nie ma ciebie, nie ma tego, co robiłeś, ponieważ twoje życie należy do kogo innego. Dlatego bądź wdzięczny za to, co masz, za to, z kim jesteś, gdzie jesteś, co możesz zrobić. Masz jedno życie. Bądź wdzięczny, napełniaj się miłością, dobrem i dziel się tym z innymi. Tego, słuchajcie, kochani, Wam życzę w ten właśnie okres taki świąteczny. Bądźcie wdzięczni i jak spotkacie się ze swoimi rodzinami, bądźcie również wdzięczni, że mogliście się z nimi spotkać, bo nie wiecie, czy za rok spotkacie się w takim samym gronie. Dlatego dziękujcie w sercu swoim za to, że możecie spędzić ten dzień tak. Ściskam Was serdecznie. Do usłyszenia.